Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Jestem Dojsu. Kiedyś próbowałem coś działać na YouTubie. Ja byłem wtedy młody i po latach tamten content to tragedia. Wracam do nagrywania filmów, postaram się zwiększyć poziom produkcji oraz częstotliwość nagrywania. Mimo że mój plan tygodnia jest dość napięty. Na tym kanale pojawią się głównie gry, ale również od czasu do czasu vlogi. Z gier chciałbym skupić się na poradnikach i gameplayach, głównie z gier survivalowych, lecz mogą również pojawić się inne. Z vlogów celuję bardziej w taki chillowy content, gdzie są one nagrywane na spontanie i jedyne co, to są niektóre fragmenty poprzecinane w końcowym etapie. Mam nadzieję, że zostaniesz zaciekawiony materiałami na kanale. W planach jest seria z The Forest oraz z Terrarii i od czasu do czasu live'y z E T S dwa czy innych gier. No to co? Życzę miłego oglądania.